This is a Chucky Beat production.
Idzie w górę, idzie tam, gdzie ma swój raj. Idzie w górę, biegnie tam, gdzie ma swój raj. Idzie w górę, biegnie, biegnie sam tam. Idzie w górę jak najszybciej, nie pytaj, co się dzieje tam. Biegnie cały czas, nieustanna walka. Tak, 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 biegnie w górę. Cieszy się, cały czas porównuje do siebie swój tekst, tak. Gubi się, często lubi to, co zrobisz po prostu, powiem życie ziom. Idzie do góry, spełnia swe marzenia, nikt mu nie powie. Nie nabrałeś doświadczenia. Swoje pierwsze kawałki pisał w podstawówce. Nie przyszłoby mu do głowy, że osiągnie sukces. Nagrywa i zajebiście bawi się. Zanim dojdzie tam, to minie trochę czasu. Przecież nie można mieć wszystkiego od razu. Trochę hałasu, ej. Idzie w górę, idzie sam, idzie tam, gdzie ma swój raj, pędzi tam, idzie sam, nic mu nie trzeba, ta. Idzie w górę, idzie sam, pędzi tam, gdzie ma swój raj, idzie w górę, idzie tam, ej. Syzyfowa praca, zgodzi się z tym, czy to nie jest piękne, jak rano czyta tekst, przypomina. Ej, przygotowany jest, by dojść tam, gdzie jego raj jest. Wymarzony świat, jego marzenie, przeznaczenie, zabawy, ile chce. Czy to trudne jest? No chyba nie. Kolejny banger, witam podziemie, ej, dobrze bawię się, pędzę ciągle tam, zakłopotany jestem, zdarza się, au. Często pytasz mnie, czemu nie nagrywam, bo jak napiszę, szybko będzie lipa. Idzie w górę, idzie sam, idzie tam, gdzie ma swój raj, pędzi tam, biegnie au, ile sił ma, chce dojść tam. Idzie w górę, idzie sam, gdzie jest jego raj, pędzi tam, pędzi tam. Idzie w górę, idzie sam, idzie tam, gdzie jest jego raj. Dobrze bawi się muzyką, pozdrawia was. Nie nagrywał nic, ale co teraz jebnie banger. Pozdro sześćset ziom.
This is a Chucky Beat production.